Dzień dobry. Dzisiaj mnie tak naszło o żywiołach, bo są cztery żywioły, o których nas uczą w szkole. Woda, ogień, ziemia i powietrze, a nie uczą nas o piątym żywiole, o wkurwionej kobiecie. To jest chyba najgroźniejszy, najsilniejszy, zarazem najpiękniejszy żywioł, z jakim można mieć styczność. To jest potężna siła. I tak naprawdę <laughs> skąd biorą się wkurwione kobiety, nie? Tak myślałem o tym i tak naprawdę wkurw kobiety, myślę, że to jest często, poprawcie mnie, jeśli się mylę, wkurw na jej ojca. Te rodowe sprawy się ciągną i tak naprawdę, jeżeli kobieta wkurwia się na swojego mężczyznę, to rzadko wkurwia się na niego. Bo takim wzorem mężczyzny w życiu kobiety jest jej ojciec. To on jej pokazuje, jaki mężczyzna jest, jaki powinien być, co mężczyzna kobiecie daje, a czego nie. I później to, czego jej nie dał, czy to, czym ją skrzywdził, kiedy widzi w swoim partnerze, to po prostu wraca i jest wkurwiona kobieta często. My jako mężczyźni pełnimy w <laughs> naszych związkach, relacjach takie funkcje czasami takiego zapalnika, które ten żywioł sprowadzają do naszego świata. Nie wiem, czy na własne życzenie, czy nie, ale kurwa, tak chyba jest. I jeżeli nie chcemy z tym żywiołem mieć do czynienia, ani nie życzymy innym facetom źle, żeby nie mieli, to myślę, że w nas, w ojcach jest to, żeby nie rozwijać tego najgroźniejszego żywiołu. Żeby te wkurwione kobiety nie były wkurwione. Przecież to my pokazujemy naszym córkom. To my im dajemy lub nie. My wybieramy, co im dajemy i czego nie. I <laughs> ciekaw jestem, myślę, że tego nie da się w ogóle, że tak powiem, temu zapobiec, bo emocjonalność kobiet rozwija się inaczej niż mężczyzn i te hormony tam grają, ale ciekaw jestem takiego eksperymentu właśnie, gdzie ojciec pokazuje córce tą swoją miękką stronę, tak, tą emocjonalną, rozmawia z córką, słucha z nią, reaguje przy niej odpowiedzialnie, to jak się nauczy, bo odpowiedzialna Zarządzanie emocjami odpowiedzialne, kiedy długo, długo się ich w ogóle nie odczuwa i nagle masz nimi zarządzać odpowiedzialnie. O kurwa. Niełatwa sztuka, natomiast mam wrażenie, że te córki często nie dostają przytulenia, dobrego słowa. Czy my budujemy w córkach poczucie własnej wartości? Żeby one później nie miały się o co wkurwiać, na ile znikamy z ich życia, na jak długo, jak to wygląda. Tych czynników pewnie, które mogą powodować wkurw u kobiet, jest nieskończenie wiele. Ale każdy ojciec córki może się przyłożyć do tego, że tego wkurwa ta kobieta będzie miała mniej, kiedy dorośnie. I też jej relacje będą inaczej wyglądać z jej dziećmi. Jeżeli wychowamy wkurwioną kobietę, duża szansa, generalnie duża szansa, że córka będzie szukała sobie kogoś takiego jak jej ojciec, jak ty czy ja, albo kogoś zupełnie innego. I paradoksalnie kurwa zawsze przyciągnie bardzo podobnego osobnika. I teraz <laughs> zaproszenie. Stań przed lustrem rano i zapytaj sam siebie, czy chcesz, żeby twoja córka spotykała się z takim facetem, jakim jesteś ty. Żeby z takim facetem założyła rodzinę. Jeżeli tak, to super, to moje gratulacje. A jeżeli nie, no to pytanie, czy nie wyrasta ci pod bokiem wkurwiona kobieta. I czy chcesz się z tym mierzyć? Ja w ogóle jestem przed okresem dojrzewania swojej córki, jeszcze kilka lat mi zostało. I trochę się tego boję. No, rozrabiałem trochę w życiu i może mieć mnie do powyrzucania różne rzeczy. Nie musi tak być, ale trochę się przyłożyłem do tego, żeby była wkurwioną kobietą. I teraz pracuję nad tym, czy będę też pracował nad tym, żeby tak nie było. Ale efekty są nieprzewidziane. Taka refleksja na dzień dzisiejszy. A ciekaw jestem, co ty uważasz na temat wkurwionych kobiet. Skąd się to bierze? I na ile ten żywioł jest żywiołem, z którym lubisz się spotykać, na ile to chcesz. I czy kiedy trafiasz na wkurwioną kobietę, to całujesz ją raz, 4 razy, czy więcej. Jaki masz sposób na poradzenie sobie z tym żywiołem? Dobrego dnia.